Cześć, witajcie. Jest dzisiaj dwudziestego trzeciego marca, godzina ósma. Ja przyszłam do mojego foliaczka, żeby sprawdzić, co tutaj ciekawego się dzieje. Dzisiaj był naj, do tej pory najzimniejsza noc. Było chyba minus siedem stopni. Ja tutaj sobie dogrzewam tego foliaka trochę. Dogrzewam taką lampą i takimi światełkami, żeby było w nocy cieplej. I byłam przekonana, że no, moje warzywka padną, ale na szczęście są całe i zdrowe. Tak eksperymentalnie posadziłam właśnie do takiego dużego akwarium starego właśnie pomidory i paprykę. Zobaczymy, jak to dalej się sprawdzi. Na razie było minus siedem i, i jak widzimy, jest ok. Jedyne, co mnie zaniepokoiły, to selery. Dwa dni tutaj stoją właśnie pod folią i być może nie były do końca zahartowane, albo po prostu był naprawdę spory mróz. Nie wiem, czy odżyją. Zobaczymy. I tak idąc już po kolei, tu moja rzodkiewka. Powiem szczerze, ma się dobrze chyba. Nic się z nią nie dzieje. Tutaj mam kapustę. Też dała radę. Por też jest ok. Mimo że one na ziemi stały, ale jest dobrze. Tutaj pory też są słabiutkie, ale, ale są. Selery. No nie wiem. Chyba im nic nie jest. Ale je postawię tak wyżej, żeby one w tej wodzie nie stały tak bardzo, chociaż seler lubi mokro. Tutaj mam kalafior. Jak widzimy, jest wszystko ok. Tutaj jest kalafior zielony i też chyba jest dosyć taki wysoki, trochę wyciągnięty, ale zobaczymy, co z niego będzie.
I kapusta pekińska, też się z nią nic nie dzieje. Nie zmarzła na szczęście. I brokuły. Brokuły też ładne. Więc yy, minus siedem nie zaszkodziło moim roślinkom. Na szczęście, cieszę się bardzo. Co ja tu jeszcze mam? Zaraz. Tu jest rzepka i też widzę, że niektóre są ładne, niektóre nie. To chyba padła. Tutaj też mam kapustę, tylko to jest kapusta wczesna. I też ma się dobrze. I fioletowy, i fioletowy, yy, kalarebka fioletowa. Malutko jej jest, bo ja chcę na spróbowanie. I także tak. Tu już mam yy, kurkuma. Nie, imbir. To jest chyba imbir. A tu jest kurkuma. I teraz jest pytanie za sto punktów, czy nic się nie stało tej mojej kurkumie. Mam nadzieję, że nie. Chociaż wygląda nie za ładnie. Zobaczymy. Kurkuma i imbir. Młociutkie pędy. Także yy, było zimno. Było zimno, zobaczcie. Jest lód. O. Troszkę było na minusie tutaj w, w tym, w tym akwarium. Yy, no, akwarium się sprawdziło. I pomidorki, i papryka. Nic się nie dzieje. Słodka, zwykła z Biedronki. Tak, tu jest jeszcze ogóreczek chyba. Yy, I tu jest ogóreczek. I też jest ok. I tutaj mamy pomidorka. To jest pomidorek gruntowy. Ma się chyba dobrze. Zadowolona jestem bardzo. Yy, bo tutaj już przyniosłam większość moich warzyw. Do, w domu zostały tylko właśnie papryka i pomidory. Ale to takie, no, żeby się nic nie zadziało złego, niech sobie jeszcze stoją. Sporo też pomidorków koktajlowych jeszcze mam, ale to pokażę może w innym filmiku. A tak wygląda Wyglądają moje warzywka. Najważniejsze, że papryka i pomidory przeżyły. Zadowolona jestem bardzo. No, na jutro trzeba się też przyszykować, bo jutro też yy, pokazują minus siedem, minus sześć u nas, więc trzeba będzie jakoś to wszystko ogarnąć. No i dwa trzy dni i ma już mrozów w, w nocy nie być. Super. Dobra, ja już będę kończyła. Idę robić sobie kawusie i, i zadowolona jestem bardzo.